Moi drodzy, punkt kolejny ekspertyzy, tej, którą napisałem, przypomnę, która jest częścią dużego raportu o Zielonym Ładzie i wpływu na polską gospodarkę. Mojej części ekspertyzy. Punkt kolejny to jest punkt dziewięć kropka dziesięć, czyli dziesiąty. Brzmi on następująco, przypomnę, tak to wygląda w całości, dokument prawie dwieście stron, moja część ekspertyzy trzydzieści stron. Odejście od procesu ujednolicenia sektora rolnego w Unii Europejskiej. I teraz, moi drodzy, powiem wam coś, co całkowicie, całkowicie jest przeciwne w Zielonym Ładzie temu, do czego dążyła Unia Europejska przez ostatnie kilkadziesiąt lat, czyli ujednolicenia standardów. Dlaczego napisałem odejście od ujednolicenia? Szanowni Państwo, mówię to do rolników, bo wy niestety często tego nie wiecie, ale przede wszystkim do ludzi spoza rolnictwa, bo wy po prostu nie wiecie, bo nie macie skąd, bo media głównego nurtu wam tego nie powiedzą. Nie wolno powiedzieć Polakowi prawdy. Dlaczego tak jest? W ramach Zielonego Ładu powstają nowe metody dopłat obszarowych. To się tak ładnie nazywa, e, to, że to jest nowa wspólna polityka rolna. Prowadzą tak zwane ekoschematy, gdzie rolnicy mają nowe zasady otrzymywania dopłat obszarowych. I teraz wyobraźcie sobie Państwo, że przez lata, odkąd Polska weszła do Unii Europejskiej, było często mówione i obiecywane, że skończą się czasy, gdy Niemcy dostają do hektara więcej od Polaków. Miało być to ujednolicone, było to nam obiecywane. Przypomnę, obiecywane było to, są na to dowody, są na to dokumenty. Było to obiecywane w momencie podpisywania przez Polskę traktatu akcesyjnego, że będzie to wyrównane, bo w Europie ma być jedność. I teraz sobie Państwo wyobrażą, że w ramach Zielonego Ładu, a elementem Zielonego Ładu są tak zwane ekoschematy i nowy system dopłat obszarowych, to w ramach tego wszystkiego podjęto w Unii Europejskiej decyzję, że poszczególne kraje mogą teraz indywidualnie zgłaszać własne pomysły, jeżeli chodzi o zasady ekoschematów. Już nie ma czegoś takiego jak była, że są wspólne zasady i wszystko jest identyczne poza stawkami finansowymi z dopłat, jeżeli chodzi o wymogi, o przepisy w Unii Europejskiej. Nie. Teraz jest tak, że ekoschematy są indywidualnie przez poszczególne grupy z poszczególnych rządów, z poszczególnych krajów zgłaszane i akceptowane. I ktoś powie, no dobrze, ale przecież panie Czarku, przecież w tym nie ma nic złego. Nie ma. Okej. To po co cała Unia Europejska, jeżeli zostało przyjęte dawno temu, że Unia ma polegać na tym, że wszystkie kraje się jednoczą, mają jeden standard i jak wspólny gracz na arenie międzynarodowej grają wspólnie, żeby być silniejszym wobec Stanów Zjednoczonych, Ameryki Południowej, Kanady, Australii i tak dalej.
To pytam się, gdzie ta idea? Ano w dół. Poszła sobie do kosza, bo nigdy jej nie było, to była tylko fikcja. Teraz powiecie, panie Czarku, no ale jakie to ma przecież znaczenie? No ma. Bo jeżeli walczyliśmy i robiliśmy co się dało, żeby Polacy byli tacy sami jak Niemcy i w zamian za to mamy dostawać to samo co Niemcy czy Francuzi, a przypomnę, to jest ogólna narracja tego wszystkiego, co się dzieje w Unii Europejskiej, to teraz moje pytanie jest jedno. Dlaczego ktoś w Unii Europejskiej zgodził się na to, że każdy kraj może mieć swoje warunki, swoje warunkowości tak zwane, swoje zasady ekoschematów, może mieć własne, zgłoszone przez siebie reguły? Dlatego, że to daje możliwość matactwa. Dlatego, że w tym momencie cwansze rządy, albo które mają lepsze dojścia do osób, które zatwierdzają to wszystko, będą mieć pole do manewru. Kochani, no chyba tylko frajer i idiota nie rozumie tego, że Komisja Europejska zatwierdza poszczególne procedury z poszczególnych krajów. I teraz ja się pytam, jakie Polska ma przełożenie na skład Komisji Europejskiej? To znaczy, jacy Polacy siedzą tam, którzy mają wpływ na to, co w danym kraju się zatwierdza? I pytanie pomocnicze, w jaki sposób Niemcy, Francuzi, Włosi, Hiszpanie, na przykład Austriacy, w jaki sposób te kraje poprzez ludzi mają wpływ na to, co zatwierdza Komisja Europejska? Czy macie tego świadomość, że jeżeli się zostawia lukę do matactwa, to ktoś ją będzie wykorzystywał, bo po to właśnie ją się stworzyło? Gdyby ktoś chciał czystości w Unii Europejskiej na tym przedziale, gdyby ktoś chciał, żeby nie było przestrzeni do kombinowania, właśnie do matactwa, to po prostu by tej możliwości nie dał. Było powiedziane jasno i wyraźnie. Tak jak poprzednio było zrobione. Słuchajcie, jesteśmy jednością, dążymy do jedności, ekoschematy według jednego standardu, z większą opcją wyborów, ale każdy kraj ma takie same. Każdy kraj ma wybrać. Ekoschematów robimy nie naście, ale dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści i każdy z was ma wybrać, które generalnie ekoschematy, zaznaczam, poszczególni rolnicy wybierają, ale w całej Unii Europejskiej jest ta sama stawka, jest ta sama reguła, te same przepisy, te same procedury. Tak wyglądałaby reforma zdrowa Unii Europejskiej. Tymczasem nie, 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 nie. Nie będzie. Każdy kraj zgłasza swoją i Unia musi to zatwierdzić. Jeżeli nie zatwierdzi, to odeślemy do konsultacji poprawek. I tak też się stało. Polska wielokrotnie to przerabiała. I teraz, dlaczego to jest groźne? Jeszcze raz powiem, odejście od procesu ujednolicenia sektora. Dlatego, że zawsze będzie równy i równiejszy. Przez wiele lat było to widać. Ja przypomnę, że Unia Europejska zarządzana przez Niemcy i przez Francję obecnie wielokrotnie mówiła, że już w następnym rozdaniu, w następnym budżecie za kolejne pięć siedem lat będziemy mieć ujednolicenie stawek dopłat obszarowych. Oczywiście pojawią się głosy, no dobrze, ale dlaczego ma tak być?
Ale jak to dlaczego? No przecież my zostaliśmy zaproszeni do Unii Europejskiej właśnie dlatego, że obiecywano nam ujednolicenie, okres przejściowy i ujednolicenie. Kto tego nie rozumie, niech wyłączy ten materiał, bo po prostu jest za głupi, żeby to zrozumiał. Tak to działa. Tak było mówione. Ja proponuję odszukać debaty i dyskusje sprzed wejścia Polski do Unii Europejskiej, gdzie poszczególni politycy mówili, że mają deklarację jasno i wyraźnie, że okres przejściowy i dotarcie do. Tymczasem okazuje się, że tak, tak to działa. Tylko że dotarcie nigdy nie nastąpi, okres przejściowy niemalże nadal trwa, bo z mojego punktu widzenia tak to trochę wygląda. Zresztą liczby są po mojej stronie, tak samo jak zdarzenia i ekonomia. Pamiętajcie, kochani, jak będziecie czytali ten raport, to zobaczcie, że to się po prostu już dzieje. Nie będzie ujednolicenia standardów w Unii Europejskiej, bo to w ogóle nie o to chodziło i nigdy nie będzie chodzić. Dlatego, że są kraje, które mają zyskać i są kraje, kosztem których ten zysk się będzie dział, odbywał. Kto tego nie rozumie, wybaczcie, współczuję. Ale jeżeli zrozumiecie to, to zrozumiecie też, jak dużym kolejnym wałkiem jest Zielony Ład, który pewne kraje znowu postawi na pozycji uprzywilejowanej. Już samo to, że poszczególne kraje odchodzą od reguły ujednolicenia i mogą zgłaszać własne zasady dopłat obszarowych. Co z tego, że ktoś powie, no dobrze, panie Czarku, ale zasada jest taka sama. No nie, bo jeżeli robimy urozmaicenie, to my jesteśmy w stanie cuda wyciągać tak naprawdę. I w tym momencie znowu jest pytanie, czy ktokolwiek w Polsce sprawdził, czy i jak wyglądają ekoschematy w rolnictwie we wszystkich krajach Unii Europejskiej. Gdzie jest co przyjęte, gdzie są jakie stawki, gdzie są jakie reguły ekoschematu, gdzie są jakie przepisy, gdzie są jakie daty, gdzie są jakie warunki kontroli. Czy ktoś to w ogóle w Polsce sprawdził? Czy ktoś w ogóle w Polsce ruszył dupę, żeby to w ogóle zobaczyć? Założę się, że nie. Założę się, że nie ma w Polsce jednego człowieka, który przetrzepałby wszystkie kraje Unii, zrobił analizę SWOT. Aha, ci mają tak, ci mają tak, ci mają tak, ci mają tak. My mamy tak, oni mają tak. Aha. Ciekaw jestem, jeżeli ktoś tak zrobił, proszę udostępnijcie materiał, w komentarzu napiszcie, gdzie można to zdobyć. Ja bardzo chętnie poczytam, bo jeżeli nie, to wybaczcie, znowu mam rację, że to jest kolejna próba matactwa, która powoduje, że zostawia się furtkę do kombinowania i cwaniakowania, żeby garstka jak zwykle zarobiła więcej, a reszta ma się po prostu bujać. Tyle ode mnie, kochani. Szkoda, że tutaj też mam rację.